Z tej strony Hardwoliwek, jestem dzisiaj w pierwszym odcinku Skywarsu, a więc dobra, idziemy na arenę. O, miło. I tak, chciałbym wam powiedzieć, czemu nie było tak długo odcinka. Długo odcinka też nie było dlatego, że no, jakby to powiedzieć, no szkoła i itp. No, każdy chyba wie, o co mi chodzi, a więc nie będę opowiadał historii tego, no, tego oto tygodnia. Oczywiście odcinki spróbuję wstawiać tak, no. Oczywiście odcinek dzisiaj może być bardzo krótki, ale ja chcę tylko powiedzieć, że no co do ostatniego czasu się sporo zmieniło. Fuck yeah. W poprzednim odcinku, który chciałem nagrywać, nie szło mi tak dobrze i nie zabiłem ani jednego typa oprócz jednego. A więc, no, na tej mapie właśnie zabiłem jednego typa, nie wiem jak, trolololo, ale dobra. 1-0 dla mnie. Co, mam takie lagi, że lepiej się przebuduję. O, co tam ten typek coś chciał robić? O! Nie! No właśnie taki wcześniej miałem nadług. On jak skacze dziwnie. Klucz mam, no. To co ja żem go nawet dotykał. Dobra, czekajcie chwilę. O, żebyście nie patrzyli na czat. Nagrywam. Dobra, nagrywam. Napisałem, że nagrywam. Dobra. Dobra.
Nie znam w sumie dokładnie tych map, a więc nie powiem wam, jak tu się w sumie wszystko dzieje. O, fuck. Fuck, fuck, fuck. Uff, dobra. Dobra, nie będzie takiego krótkiego odcinka. Będzie dłuższe. Spróbuję wejść na arenę. Dobra, jestem. Jestem na arenie. A więc, dobra. Mam nadzieję, że mi lepiej pójdzie. Chociaż wątpię. Odcinek będzie miał z jakieś 5 minut, nie wiem sam dokładnie. Fuck, fuck, fuck. Nie! Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. To jednak będzie miało 4 minuty, ale no. Wiem, było to krótko, ale no. A, w sumie chwilę to opowiadam. Czy chcielibyście, żebym kontynuował serię z Q&A? Pierwsza rzecz. Druga rzecz, czy chcielibyście, żebym nagrywał serię z FIFA World? Chociaż no, zależy ile, jakie bym miał lagi. A kolejna rzecz, czy chcielibyście jakąś serię z innych gier, tylko że takich niepłatnych, a no, takich darmowych. Jak tak, to podajcie mi jakieś strony, gdzie się pobiera te gry. Ja oczywiście wejdę i może z tego nagram. Dobra, to kończymy ten odcinek. Narka i cześć.